Czym chciałam się dzisiaj pochwalić? Chciałabym Wam się pochwalić naszą przy tych plandekach, firankach. Było gdzieś tam robione własnymi rękami, własnymi środkami. Co tu dużo mówić, co tu dużo kręcić i okazuje się, że dopiero po 4 latach <laughs> ukończyliśmy naszą budowlę. Nie podejrzewaliśmy, że potrzeba tak małych środków na to. Mamy straszne mrozy, wręcz ja to mówię, że to są syberyjskie mrozy. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chciałabym Wam pokazać naszą wiatę, ale zanim to oczywiście przypominam o subskrypcjach, lajkach i komentarzach pod odcinkiem. Chętnie poznamy Waszą opinię, bądź dowiemy się, co byście chcieli jeszcze zobaczyć w naszym gospodarstwie. Czym chciałam się dzisiaj pochwalić? Chciałabym Wam się pochwalić naszą wiatą. Wiata, jak pamiętacie bądź nie pamiętacie, jak widzieliście u nas na filmie, jest to budynek zbudowany w pełni przez mojego męża, czyli i konstrukcja stalowa, i całe pokrycie, wszystko było gdzieś tam robione własnymi rękami, własnymi środkami. I teraz co jeszcze? Ta wiata stała do tego roku bez tych plandek. Nie wiem, firanki, plandeki, nie wiem jak to nazwać, ale to fachowo to chyba się nazywa firanka. Wiata powstała w 2021 roku. Wymiary tej wiaty to 13,5 na 50. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Ściany tutaj, czyli wysokość tej firanki to jest 3,5 metra. No a w kalanicy no gdzieś pewnie koło siódemki, coś takiego. Nie wiem dokładnie, nie chcę Wam strzelać. Tutaj docelowo trzymamy około 90 sztuk dorosłych. Jest to płytka ściółka. Płytka, no bo tam wiecie, to jest gdzieś mniej więcej taka około 25 centymetrów i po 25 centymetrach mniej więcej jest ona wyrzucana i I ścielone jakby na nowo, ścielimy codziennie, co drugi dzień, w zależności od konieczności. Teraz tutaj nie przybywa za dużo sztuk, dlatego że tutaj mamy sztuki zasuszone i sztuki takie świeże do wycielenia. Jak dobrze wiecie, krówki ogólnie no, lepiej czują się w tym okresie zasuszenia jednak na ściółkach i w tym okresie takim okołoporodowym, czyli przed samym wycieleniem, bądź tam macie jeszcze pierwszy kojec, gdzie znajdują się krówki świeżo po wycieleniu i tak, żeby nie były na betonie, żeby się nie rozjechały, to przez pierwsze dni, czasem tygodnie, przebywają one jakby tutaj docelowo na wiacie. W lato było super, bo był przewiew, nie przeciąg, ale tak, wiecie, no nie było tak duszno jak w budynku, a zimą było rzeźko, jeśli stały, wiecie, cały sezon, to jakby miały tylko dłuższą sierść, zresztą tutaj widać, że te krówki mają dużo dłuższą sierść niż te, które są u nas w oborze. I mają dłuższą sierść i one sobie bardzo dobrze radziły w tych warunkach. Co zmieniło się w tym roku? W tym roku zmieniło się to, że mamy straszne mrozy, wręcz ja to mówię, że to są syberyjskie mrozy, bo utrzymujące się temperatury po minus 20 przez wiele nocy, to sprawiło, że byliśmy zmuszeni doposażyć ten budynek. Doposażyliśmy go właśnie w te firanki, tak to nazwę, bo to nie są kurtyny. Kurtyny byłyby dużo droższe, a już zarządzanie tymi kurtynami, czyli sterowanie i w ogóle to byłyby pewnie masakryczne pieniądze. Tutaj te firanki uszył nam pan, który szyje plandeki do tirów, czyli on zajmuje się stricte tego typu rzeczami. Jest to zrobione na rolkach. Te rolki są takie proste tutaj, a na wejściach są takie obrotowe rolki. Nie jestem fachowcem, nie wytłumaczę Wam dokładnie, jak to wygląda. Myślę, że ten pan byłby w stanie to jakoś tam sensowniej powiedzieć. Jedyny minus na razie, ale to nasz minus, nie minus tego rozwiązania, jest taki, że nie mamy jeszcze otworów tutaj mocujących z dołu zrobionych przy tych plandekach, firankach. I w związku z tym musieliśmy z zewnątrz postawić belę tak, żeby nam nie podwiewało jeszcze tej plandeki, ale docelowo, gdy tylko pojawią się w tym tygodniu te zasłony, te mocowania, no to te zasłony nie będą już się wiewały i myślę, że wtedy będzie jakby to ukończone. Więc co tu dużo mówić, co tu dużo kręcić. Prawda jest taka, że docelowo ten budynek miał tak wyglądać, czyli miał mieć świetlik, miał mieć te zasłony.
I okazuje się, że dopiero po 4 latach <laughs> ukończyliśmy naszą budowlę, ukończyliśmy naszą inwestycję. Czy można było to zrobić w latach wcześniejszych? Tak. Czy były na to środki? Nie podejrzewaliśmy, że potrzeba tak małych środków na to. A że nie było to konieczne, czyli było tu ok, nie było tak zimno, bo to wiecie, jak spadła czasem od czasu do czasu temperatura poniżej 10 na dzień, na dwa, to nie była żadna, to nie był żaden problem, zwłaszcza że krówki -6, +6 to dla nich takie idealne temperatury. Krówki nie lubią, jak jest za ciepło, ale to na pewno wiecie, że aby przeciągów nie było, to krówki się świetnie czują w takich temperaturach. No ale w tym roku w związku z tymi dużymi mrozami musieliśmy zakupić, zainwestować w te firanki i je zakupić. Na pewno zastanawiacie się, jaka cena takich firanek, ile kosztowała ta inwestycja, więc inwestycja tego rzędu, czyli tutaj macie całą ścianę, tą 50-metrową, plus dwie trzynastki, czyli te 13,5 metrowe kawałki, 3,5 wysokie i u nas to był koszt 15 tysięcy netto. Więc myślę, że to nie jest jakaś fortuna. Szczerze spodziewaliśmy się większych pieniędzy. Myśleliśmy, że to będzie dużo drożej nas kosztowało. Te 15 tysięcy to jest, myślę, że rozsądna cena, zwłaszcza że widać, że to jest dobre wykonanie i materiał jest naprawdę fajny. Mam nadzieję, że to nie jest jednorazowe, w sensie, że no posłuży nam na lata. Jak będzie nam służyło, zobaczymy, bo na razie, jak widzicie, jest to świeżo wywieszone i tak naprawdę to nie wiemy, jak to się sprawdzi, jeśli chodzi o wysługę lat. Choć jak rozmawiamy ze znajomymi, którzy mają tiry, to mówią, że taka plandeka potrafi naprawdę dużo znieść i o ile nikt jej nie przedziurawi ładowarką, łyżką, nie wiem, <laughs> nie dojdzie tu do jakichś nie wiadomo jakich zdarzeń, to myślę, że posłuży nam na lata. Mam nadzieję, że udało nam się pokazać, zaciekawić Was naszym rozwiązaniem, pokazać Wam, jak to wygląda u nas. Oczywiście nie jest to nasze autorskie rozwiązanie i myślę, że macie podobne rozwiązania u siebie w gospodarstwie. My po prostu pokazujemy Wam, jak to wygląda z naszej perspektywy i to, że no nie zawsze jest tak, że jak się zacznie inwestycję, to trzeba ją skończyć w 3 miesiące. Czasem koniec może być w 4 lata. No, jeśli chodzi o gospodarstwo, choć szczerze Wam powiem jako kobieta, że takie sytuacje, jeśli chodzi o naprawę różnych rzeczy w domu, to codzienność, że się zaczyna, mąż zaczyna i kończy po 4 latach.
Napiszcie w komentarzach, kobiety, które to widziały, to na pewno wiedzą, że moc urzędowa pewnych rzeczy musi być naprawdę długa. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, za to, że nas oglądacie. No i oczywiście dzwoneczek, komentarze, subskrybujcie. Do zobaczenia, pa!